Siema, tutaj Matiz. Dzisiaj test takiego wulkanu, czy też fontanny. Jest to Golden Willow plus Blue yy, od importera Jorge. Kod produktu J F osiemnaście, partia dwa tysiące dwadzieścia cztery, dwieście gramów N E C. No i zobaczymy, jak to wypadnie. Yy, możecie sobie go zakupić w sklepie pirozaur kropka p l. Oczywiście yy, link będzie w opisie do sklepu. No i przechodzimy do testu takiej fontanny. Yy, Jeszcze mogę tylko dodać właśnie, żebyście zawsze pamiętali, odpalając taki produkt, yy, by robić to na powierzchni, choćby takiej jak jest tutaj, czyli bez żadnych yy, palnych traw, bez, bez żadnych materiałów, które mogą się zapalić, no bo wiadomo, to emituje sporą ilość iskier, no i potem będzie trudno coś takiego zgasić. Tutaj oczywiście lącik, sobie yy, zdejmę tą osłonę, no i przechodzimy do filmu z testu. Dobra, no to odpalamy wulkana. Jeszcze fajnie, jakby mi zapalniczka dała radę. Ale dobra, myślę, że jest git. No i zobaczymy, czy pokaże klasę. Dobra, rozkręca się. No już na jakieś dwa metry nawet. Fajnie oświetla. Tutaj też nie ma zbyt dużo rzeczy dookoła, jest prawie pusty plac, ale no jest coraz jaśniej.
Siedzi tutaj czternaście chyba cały las.
No i ten efekt jest piękny.
Ublet.
<laughs> Wow.
Strzelają!
Są te niebieskie kuleczki też w nim.
Rosja strzela.
Wow. Coś pięknego.
Ładnie teraz, no.
No i tak wypadł wulkan.
Rosja.
No i podsumowując naszego wulkana, efekt myślę bardzo fajnie wypadł. E, podobał mi się mega. Ten pierwszy może mniej, ale ten drugi był świetny. E, wysoko bardzo dawał te iskry. Nawet bym powiedział jakieś osiem metrów na spokojnie. To było mega wysokie. E, no i co? Myślę, że warty towar zakupu. E, też wiadomo, co kto lubi, każdy sobie może dobrać tam efekty pod siebie, więc można też wziąć jakiś inny, na przykład inne efekty, ale ten całkiem fajny. Ja bym mu dał ocenę takie dziewięć z plusem nawet, no bo też cenowo fajnie wypada. No i to by było na tyle w tym teście. Dzięki za oglądanie, no i siemano.